Witam Was, Lexi.
I wielki tata.
Dzisiaj gramy kolejny odcinek z gry Five Nights at Freddy's Security Breach.
Jakiej?
O, hiding place. Aha, szafki. To okej. Miejsca, gdzie możemy się chować. Zostawcie łapkę w górę.
Łapkę w górę i jedziemy z odcinkiem.
Suba. Komentarz. Aha, tu można się chować.
I chowasz się do pudła i te osoby wtedy przychodzą obok ciebie, tak? Tutaj Chica coś tam wcina. Idziemy dalej. Left, right. Gdzie Bartek idziemy? W prawo, w lewo. A, nie, do prezentu idziemy. Otwieram prezent i wyskakuje Chica Pitanta. Hello, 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 hello. Idziemy w prawo. Dawaj, dawaj. I tak niespokojnym krokiem. Tup, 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 tup. Patrzymy, czy za rogiem nic się nie czai. Jest pusto, są drzwi. Jest napisany exit, czyli wyjście.
A, wychodzimy. O ja.
Jesteśmy na zewnątrz.
12 AM. Zamyka!
No, no! Wait, I'm still here!
O ja, no i utknęliśmy tutaj.
Now what am I supposed to do?
Co ja muszę teraz zrobić?
Gregory, you missed your chance, but there is still hope.
Straciłeś szansę. Jest jeszcze nadzieja.
You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m.
Security doors.
Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself.
O ja. Aha.
If there is another way out, I will
Czy musimy się
Można go
help you
chować?
wyłączyć?
find it. I promise.
Nie, nie można go wyłączyć.
Nie. O, ale sprzątają, tak?
Save, ta, nie to zaraz.
Prezencik otwieramy, który był na samym środku.
Normal git, teraz
Jest, entry pass to mamy. I co tutaj entry pass?
masz wejść chyba tam. Jest?
Tak, tak, tak. Dawaj.
No siema.
O, pokazał ci rączką, że gdzie masz iść?
Nie, żebym odszedł od niego.
A, w ten sposób. Dobra, idziemy przez bramki.
Patrzcie, o właśnie Chica jest. Trzeba poczekać, aż ona ucieknie chyba.
A to się wcina w te śmieci.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Mamy dostęp, idziemy przed siebie. A ten ochroniarz to on łapie ludzi?
Tak.
You can find an upgrade machine in customer service.
Upgrade custom pass and upgrade machine.
To idziemy.
O, trzeba na niego uważać, bo on informuje Chikę.
Idziemy. A on tak to cię nie widzi, póki nie masz go przed sobą. Magiczna torba, ktoś zostawił.
Bomba.
Myślę, że to się bombę zostawił. Easy money. Nie wiem, co to dało. Please stop jest napisane.
Your family is looking for you.
Że twoja rodzina szuka ciebie. Aha, i muszę się schować. Schowaliśmy się jakimś czymś dla dzieci. No i co teraz?
Chowamy się, bo tam Chica widziałem ją.
Ale ona, czy ona widziała ciebie?
Nie wiem.
To wychodzimy. Do góry. Powolutku po schodkach ruchomych. O, jest tu Chica. A czemu tak polazłeś, a nie po prostu do środka tam? Tędy trzeba iść? No co ty robisz? Pas 2 trzeba mieć jakiś? Ona idzie do ciebie schodami ruchomymi. No to ty schodami po prawej. No i do góry. I hyc. No i dobra, jesteśmy. I są drzwi jakieś. I Super Stars Daycare Pick Up. I wchodzimy. Mamy. Nie mamy. Gdzie to jest?
Chyba tutaj. A.
Patrzymy na kamery.
Nie wiem.
A, jest.
Przepraszam za chwilę, o, po prostu mnie oczy jakoś
O, uważaj.
Tutaj chyba nie zagląda.
Mhm.
No coś typu.
Bartek już przeżywa.
O, co? O, ładne.
Ale ładnie tu jest. Dobra, idziemy, dobra, skręcimy w lewo, idziemy do dół, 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 dół. Co tu jest?
Czy ona gdzieś tu jest chyba?
A.
Mystery.
Idziemy. Ładny prezent.
I to będzie tam pewno bomba.
Pas.
Freddy, I found the free gift.
Nie, Mr. Hippo Mansion.
It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet?
Hippo. Crappy?
Lame.
Znaczy lame.
Nie.
Gregory.
Sorry, I'm truly so.
Sorry.
Ale za co? Za co on przeprosił? To jest mega ważne. Dobra, po co my tu byliśmy w ogóle?
Żeby do tego Daycare Passa mieć.
A tu go nie było. Kto chce cukierki? Dobra, ja nie chcę cukierków.
Ja chcę twoją duszę. <laughs> Pewnie ona tak pewnie myśli.
A to jest miejsce, które możemy się chować.
This ticket doesn't even work.
Gdzie po prostu one łapią energię, tak?
It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service.
Ja tam nie wiem, widzowie.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
Próbuję się
Wow.
I wonder what the free prize is.
jak najbardziej próbuję odzywać się.
Dobra, gdzie teraz idziemy? Co on tak tutaj pilnuje? Pa, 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 coś go po ten. Kółka kręci.
Drifty. <laughs>
Drifty kręci.
Dobra.
A.
A ty... Czekam, on ucieknie.
Nie, on robi te dwa kółka na raz i dopiero potem skręca. Są jakieś brudne talerze.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. Teraz coś się pojawi na bank.
Na bank.
Idziemy na dół. Są jakieś jedne drzwi. Lost and found. Czyli rzeczy, które po prostu zostały zgubione i znalezione.
Ticket?
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
No i co? Co my zrobiliśmy teraz? Chłopaku. A hipo używamy teraz.
Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare.
Tam gdzie musieliśmy to wziąć.
The entrance is on the second floor balcony.
I stworzyliśmy sobie pasa? Otwieramy to jakoś?
Nie, bo to Chica.
Aha.
Dlatego wolę iść górą.
No.
I wtedy górą uciec do tego daycare passa, którego nie wiem gdzie jest.
Aha, nie jest, ale wiesz, że górą trzeba.
No, bo jest dołem.
Dobra. To działaj tam, bo to jest ten gość, który śledzi. Więc on już...
Śledzicie.
No, widzisz, ten tędy leci. O ja. Dawaj szybko. Lecimy na dół. Tak, tutaj. No i co? Chica stoi na środku. Poszła?
Nie.
Poszła, dobra.
Czekajcie. Czekamy, aż ona se ucieknie tutaj.
Na pewno zejdzie na dół?
Sądzę, że tak.
Patrzymy się. Jest tam daleko. Dobra. Tup, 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 tup. Prosto przed siebie. Tu mamy do chowania się.
Chowamy się. What the fuck?
A tam winda, jakieś drzwi są. Gdzie to się tak...
Mówiłem?
A tu jest chyba tu musimy wejść, tak?
Gdzie tutaj, no?
Tu?
Tu chyba.
Nie, tam na po lewo, tu.
Tu?
Superstar Daycare Pickup.
Dobra.
O.
O nie.
Czemu nie?
Najgorzej.
A co to będzie się działo?
Nie wiem.
Jakiś creepy, creepy taki moment, nie?
No, tak wygląda. Coś to jest.
Jest za cicho. Co tu jest? Kolejny prezent?
Bomba.
Sun plusz? Pluszowa maskotka Sun.
Proszę szybko.
Co ty robisz?
Patrz, jak ta woda wygląda.
Ale ładna woda. Bartek uwielbia wodę w grach.
Ta.
A my pasa? A, sejwujemy.
Jest.
Dobra, to idziemy dalej. O, pan Słoneczko.
Gregory, I am unable to reach you.
Use daycare pass to.
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
A, trzeba go wpuścić, tak?
Gdzie trzeba iść?
Nie ma strzałki. Tam jest taka dziura do skoku chyba.
No jak nic.
Ale my ma jakiegoś innego wejścia.
Nie, nie ma innego wejścia. Musimy wejść do placu zabaw dla dzieci.
Ej, bo tam... Czy to jest to samo, co było wcześniejszym? Co graliśmy wcześniej?
The Ruin?
No.
Chyba tak. Podobna lokalizacja jak The Ruin, tak?
Ta, masz te same miejscówki.
Tak, chyba to samo, tylko w lepszej wersji teraz. I zjeżdżamy teraz sobie. Jesteśmy w kulkach. Mamy mnóstwo kulek do zabawy. Lecimy, lecimy, lecimy. Pan Słoneczko robi show. Ho, ho, ho. I hopsa do tych kuleczek. On jest zły czy nie?
Nie wiem.
New friend, you are... Spóźniony? Jakie party? Jacy przyjaciele nasi? Nie mamy przyjaciół. Na razie.
Czekamy! Make a distraction. Gdzie to jest distraction?
Aha. Musi teraz poukładać to wszystko. Tak, on układa w tym momencie te rzeczy, które zniszczyliśmy. Gdzie musimy iść? Co ty mu psujesz, Bartek, wszystko?
A tu jest jeden generator.
A generatora mamy użyć?
Tak, generator.
No to musisz wejść do środka.
Ale później jak będzie... Widzowie nie wie.
A, w ten sposób. A, rozumiem. Tak, bo Bartek nawiązuje do kolejnej części.
Tak, i to właśnie ten, co gasiliśmy światło. I to tak samo pewnie będzie.
No, no, no.
Tutaj jest żółty, nice.
Dobra, idź dalej. Co mamy robić, Bartek? Wyjść stąd chyba, tak?
Ta. Ale patrzę, gdzie są kable pochowane. Dobra, nieważne. Sejwujemy.
I po co sejwujemy?
Zobaczę za chwilę.
Czemu? Mamy latarkę?
Nie bez powodu, jak je zobaczysz.
Czemu? Co się teraz stanie?
Tak, zobaczysz.
Jakiś przycisk? Karta. Wzięliśmy kartę. I stało się... Wyłączyłeś mu światła. Ostrzegałem cię, ostrzegałem cię. On się wścieknie. Będzie wściekły, zły, niedobry. Chyba się wkurzył. Niedobry chłopcze.
Też potrzebuję. I to teraz, i to teraz.
Teraz będziesz... Księżyc. No i co teraz?
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
O Jezu. Patrz, jak to świeci.
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
A gdzie teraz idziemy?
They are in the play structures. Did, but the lights are out in the daycare.
Dobra, ci już.
Wolę tędy. Żeby tego gościu nie spotkać.
Bad children must be found.
Idę po ten niebieski tutaj. Co jest?
Bad children must be punished.
I tam ostatnie.
It's past your bedtime.
Ile zostało?
Bad children must be punished.
Już go tutaj nie było.
Clean up, clean up.
Ile zostało?
Różowy. Dobra, widzowie, robimy to.
Bartek właśnie będzie robił cud, proszę Państwa.
Jest,
Mission update. Ile na tym siedzieliśmy, to wy nie wiecie, ale my wiemy.
Chodzi z takim zielonym kablem mieliśmy taki problem.
Próbowaliśmy, chodziliśmy po mapie, żeby ogarnąć.
Macie teraz ten moment, gdzie szukaliśmy takiej kawałki.
Tak, szukaliśmy po prostu momentu, żeby gdzie trafić, do którego generatora. Udało się Bartkowi, jest mistrzem.
Nie, bez tego nie robię save'a. I koniec.
Save, bo mieliśmy, prawie się nam udało, złapało nas.
Dobra, to by było na tyle chyba z tego odcinka.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Panemu Słoneczko pomogliśmy, więc
Widzimy się w kolejnym odcinku.
heja.